Słuchaj, Wiedźminie, mamy tu problem z Muire Diebel, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać.
Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny.
Żeby tylko. Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach, flaki wyjedzone.
Dziwne. Są jacyś świadkowie?
Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą Muire Diebel napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd.
Porozmawiajmy wpierw o nagrodzie. Coś za skromne jak na mój gust.
Odrobinę żeście przesadzili, mistrz. Drogo, ale może warto. Niech będzie, zapłacę ile mówisz.